Elo, elo, moi drodzy, z tej strony Kamek, witam was w Brawl Starsie. Przepraszam, długo mnie trochę nie było, ale w końcu wróciłem, bo nie miałem jak nagrywać.
A ja to co?
No i jest też Mask T. Ze mną. Będziemy robili tu misję. Oczywiście biorę mojego jedną z ulubionych zadymiarek. Let's go! Oczywiście, że będę grał Nitą. Wszyscy wiedzą, że ja kocham grać Nitą.
Panie mistrzu, kamykowy D. Poproszę cię o jedną rzecz. Nie zwal tego.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
O ja walę!
Ekspimy, ekspimy.
Ej, po co my się tak drzemy na odcinku?
<laughs> Nie wiem. Zawsze lubię się drzeć na odcinku. No to let's go, widzowie.
No bo on jest Naruto!
Kurde!
No, no bo on jest Naruto, wiecie.
Nie! Hatoken, Hatoken! Misiek, wybieram cię! I choose you, my Pokémon.
Who's that Pokemon?
Elegancko.
Ty zepsułeś, bo nie obroniłeś, a naprawiłem, bo strzeliłem.
Bum, bum, bum.
Widzisz, jaki ja kozak jestem w tą grę.
A zrobiłem bum. Widzę, jesteś wielki kozak. Wynocha, El Primo.
Okej, mam piłeczkę.
Słuchaj, ja chcę nabić na tobie.
Strzelam. No się odbiło, nie w tą stronę.
Ulta. Ulta, ulta. Jest! Misiek, I choose you. Bum, bum, bum.
Savs, Savs, Sans, nie
Sans granie.
Savs,
Do, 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 do.
Savs, Sans, nie zawiedź mnie. Zawiodłeś mnie. Giniesz. Okej.
Wybieram cię, mój Pokemonie.
Pa.
A, jeszcze dobiłem go. Misiek, Misiek.
Tylko to postawisz. No ty gnoj.
Postawiła. Dobra, mam piłeczkę, mam piłeczkę. Weź wyjdź. No wystaw się! Jak ja mam ci podać?
Cio. Nie wystawię się, będziesz muszę z typami walczyć. Żeby ci nie
No ja nie mogę, a ten lata i strzela tylko.
Sam zawiodłeś mnie.
Bierz tą piłkę, bierz tą piłkę! Uważaj, bo masz piłkę. A ja tutaj nabiję sobie ulta.
Sobie uciekam, uciekam, daleki lasek.
Wyjazd!
I gola sobie strzelę, jak bobasek.
<laughs> Elegancko.
Elegancki strzał Roberta Lewandowskiego.
Oczywiście. W końcu teraz to ty jesteś gwiazdą gry.
Jej. Zwłaszcza
Let's go! Ile mamy gemów? 60. Nice.
O mój Boże, ale zdziwienie!
Są jakieś mi... O, są te! Kredyt, kredyt. Give me credit.
Nie wiedziałem.
O, mam w końcu Jessie.
Wow. I takie nagle się okazuje, że I takie nagle okazuje się, że nagrywanie jest na naszą twarz.
Czekaj, do ciebie. O, rzadki, dobra, będzie rerka.
Nie!
Spoko.
Nie Poko! Byłby ktoś inny.
A, wybrałeś słabego zadymiarza.
Bardzo rzadki? Nie, jak będę mieć te... O, Jackie. Nie, nie będę z tobą gra, kolego Pepe Pan.
To jest kolega Pepe Pan.
Rudy. Dobrze, kolego Pepe Pan, <laughs> proszę.
<laughs> Zaprosiłeś?
Jezu, to jest tak...
Powiedziałeś właśnie imię jednego ze swoich kolegów. Powiedziałeś właśnie ksywę.
Nie, nie powiedziałem imienia, powiedziałem ksywę.
No właśnie.
Gramy tobą.
Ale każdy go nazywa Rudy.
Tak.
Więc to jest Rudy. <laughs>
Każdy go nazywa Rudy, bo jest Rudy.
Więc jego imię to jakby taki Rudy.
Dobra, let's go.
Ale z niego spocuch. On już gra od jakichś 28 tysięcy lat.
Dokładnie. Dobra, lecimy na zadymkę.
Wyglądasz idealnie.
Gdy tańczysz koło mnie.
Nie, nie śpiew. O mój Boże, ja myślałam, że ty tego nie dokończysz. Dobra. O nie, ona ma nowego chromatyka. Mamy właśnie przerąba.
O, nie mamy, nie mamy, bo mój pocisk się odbija.
A mój nie!
Więc jeśli tylko mogę cię zesnajpiłem, zesnajpiłem.
A mój się nie odbija, bo gram Shelly!
Bum. Ty, komar. Wyjazd, komarze.
Gramy z typami, którzy mają od nas o jakieś 400, o jakieś 400 poziom mocy większy.
Tak. O, dobrze. Dobre, dobre, dobre.
Widzisz, no ja to umiem bronić. O nie!
Wynocha komary. Wynocha komary. Kurde, nie zdążyłem w...
W kokos mnie zawiązała.
Kolego Pepe Pan, obroń to.
Kolego Pepe Pan, co ty od...
No jaki typ? Dobra, nie, ja od razu rzucam ulta, ja od razu rzucam ulta.
Kolego Pepe...
Rzucam ulta i strzał, strzał, strzał. Jaki typ?
Kolego Pepe Pan.
Co on robi?
Drogi kolego Pepe Pan, co ty
Pepe Man?
Drogi kolego Pepe Pan, co ty odwalasz? Nie mieliśmy autentycznie z nimi szans. Ty straciłeś 0 pucharków, bo nawet nic nie miałeś. Ja straciłem jednego.
Ja miałem.
Nie miałeś. No Jessie, masz 0 pucharków. Czemu ja mówię takim głosem?
A myślisz, że wiem, walić to.
Nie.
Dobra, gramy pokosem.
Dobra, przestaję to mówić.
Gramy pokosem kokosem.
A, przestaję to mówić, naprawdę. O, low, low, low!
Loada mi zrobi.
Moja córka chce być lodziarzem.
No czego nie? Nie w trakcie odcinka.
Czy ty właśnie widzieli tapetę twojej grupy klasowej?
O nie! Co? Nie!
Czy twoi widzowie właśnie widzieli, jak...
Nie, to jest nazwa mojej grupy brawlowej.
Tak, ale czy oni widzieli właśnie twoje tapetowe?
Pum, pum, pum.
Oni właśnie...
Nie pytaj, dlaczego mam na tapetowym twój stary El Primo.
Jaki typ? Obrzucił ultem nas. Dobra. Jak coś jestem healerem, sonaruję tutaj.
Jakby co, to ja jestem damagerem.
Bum! Gitaruję cię.
Puuu, Bambiku. A,
Trzymaj kolego Pepe Pan.
panie Pepe Pan. Proszę, panie kolego Pepe Pan.
Proszę postaraj się trochę.
Proszę kolego Pepe Pan Dziobak.
Bum! Gitaruję.
Proszę kolego Pepe Pan Dziobak.
Nie narób w gać przypadkiem.
Kolego Pepe Pan Dziobak. Proszę nie być takim głupkiem.
Dokładnie.
Strzelę właśnie gola.
Bum, bum, bum.
Jestem mistrzem w tą grę.
<laughs> Padłem XDDD.
Jestem mistrzem w tą grę.
Gdy widzisz komara.
To go przywalę. 44 życie zostało tej Jackie, ale farta miała. Nie no, jaki farcia.
Podaj. No podaj, bo się wystawiam.
Uuu.
Bum. Dobra, mam to.
Strzel!
Strzał z ulto!
Mamy to. Ale babiczek, take that.
Oh yeah.
No ale bambiki. No nie mają fałdolców. No ja nie mogę. No ale bambiki.
Gramy teraz duo. Czemu ja muszę takich mieć zadymiarów? Ja nie chcę mieć Jackie.
Ale ja chcę mieć kogoś o imieniu twój stan.
Dobra, gramy Jessie.
Nie gramy, nie gramy, nie gramy. Dobra, gramy.
Let's go.
Czemu gadałeś, jakbyś miał mutację?
Bo ją miałem.
<laughs> Ty ją już masz. Ty ją już masz. Właśnie twoi widzowie odkryli, że masz wiek, w którym zaczyna się mutacja. Aha.
Dokładnie.
I pewnie będą myśleć w głowie.
X, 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 walić, walicie, walicie.
A. I pewnie w komentarzu będą pisać: aha, czyli kamekowy będzie mi ma... Ja nie powiem, nie powiem, nie, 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 nie.
O, twój stary El Primo idzie.
Dawaj El Primo, rozwal ich za mnie. No nie.
Rozwalili go, bo się zdułowali, bo się zdułowali. Spam na Jackie, spam na Jackie.
Widzisz, jaki ja kozak jestem?
Bum. Bum, bum.
Ja się leczę, ja się leczę, ja się leczę.
Ems dostała takiego ładnego hedzika. Hedzika, madzika, hedzika.
Widzisz takiego kolegę, który jest prosem, możesz mieć w drużynie.
Let's go.
O, będzie star dropik.
Ja ci otworzę
Jak teraz nie dostanę zadymiarza, to wydrę się teraz na cały dom. A właśnie na całe nasze studio.
i powiesz nasz kot! I się stajesz Goku Saiyaninem.
Dokładnie.
No właśnie, to dlatego tak się drzesz na odcinkach. Bo jesteś Goku Saiyaninem.
Dobra, rozwal tę skrzynkę za mnie, zbieraj pay. Dobra, ja się... Wyjazd, wyjazd, bum, bum, bum. Dobra, dostał! Dostał! Let's go!
Ej, Barlejek.
Gin Barley! Gin, gin!
Na hit go zrobię. Ło, ale ja walę, ale darmowy Power Cubes. Darmowe Power Cubesy! Bum! Właśnie rozdupcam każdego w okolicy.
Zauważyłem. Tymczasem moje HP. Twoje HP XDDD.
Gdzie jesteś?
Gdzie jest?
Mam cię!
Mamy cię.
A, się obraził akurat spoko. Już go rozwalam. O.
Let's go.
A najgorsze jest to, że twoi widzowie nie widzieli tej przekozackiej akcji.
Otwieraj mojego Power Cube'a.
Asymyry!
Rare.
Jakim cudem?
Podwajacz żetonów.
O, ja też mam Jessie, no bambiczku, nie masz no. Jessie, mistrz kontroli. Czego kontroli? Chłopaków z placu? Bo ja nie
Ha, ja mam ulepszoną Jessie.
Ty masz siusia.
Gadżety odblokowano, gotowe.
Ty to masz siusia. <laughs> Okej. Poko. Poko, naprawdę. Poko! I następny zacznie odblokować wieża oprócz rzadkości bardzo rzadki! O, wyrobiłem się!
Będzie pewnie Jackie.
I po co spoilerować? Ale spoiler! Ulepszamy zadymiarzy. Będę grał Poko.
El Primo is here.
Tylko jeszcze coś muszę zrobić. Dokładnie tak.
Nie. Nie wydaję w ogóle gemów.
No, genów nie wydajesz w ogóle. No. Jak
Gemów. O kurde, ja myślałem, że to będzie za gem.
Nawet nie masz prawa zapłacić pieniędzy na grę, którą oglądają widzowie, jak sławni youtuberzy, tacy jak PewDiePie.
No nie. Nie, przykro mi, ale nie jestem fanem PewDiePie'a.
Wiem, <laughs> dlatego powiedziałam jego.
Pum, pum, pum.
Kocham być gitarzystą.
O, Ems. El Primo i Ems. Dobra, wybija, wbija, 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 wbija.
Zakochana.
Let's go!
Zakochana para.
Wywalaj! Wywalaj! Dobre.
To ja go zabiję.
Ja sobie wejdę tu napada.
Dobra.
Let's go, let's go! I kolejne darmowe cuby. Cześć, darmowe cubki. Ale ich rozwaliliśmy. Pamiętaj, że twój ult leczy.
Ale Bambi. Rzucałem ich poko. No ale Gitarzysta, który przywali gitarą w łeb, zawsze w pomocy jest.
Jestem taki niesamowity strong.
Jestem taki super extra strong.
O Jezu. 13 minut. Kula ognia, kurde. Mówcie mi od dzisiaj.
Ale długi.
Książę Zuko, bo jestem władcą ognia.
Jakbyście nie zrozumieli, to to jest...
Książę Zuko.
Jakbyście nie zrozumieli, to to jest nawiązanie do Awatara.
Dokładnie.
I nie na miejscu, ponieważ książę Zuko włada normalnym ogniem, a jego siostra włada piorunami.
Ale ja rzucam ogniem, nie piorunami.
No właśnie.
Ranga czwarta.
A Zuko nie strzelał niebieskim ogniem.
Nic nie poradzę, taka kolorystyka Brawl Stars. I Zuko na pewno nie miał brody.
Dlatego to było nawiązanie totalnie nie na miejscu. Ale długi odcinek. Normalnie odcinki trwają z po jedną godzinę, a teraz trwa aż 15 minut jakieś. Ale długi odcinek!
Dobra, ale ja idę chyba od razu kogoś rżnąć tutaj. Let's go. Czyli najpierw orżnę tą skrzynkę. Raz, dwa, trzy.
Co to był za głos?
I... <laughs> No, śmieszne.
Ła, pomocy!
Deszcz, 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 deszcz.
Pomocy!
Tam ktoś jest i to... A to ta!
Mówiłem pomocy.
Łe! Kui, kui! Świń, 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 świń! Wyjazd! Świń, świń!
Czemu udajesz świnkę, myśląc, że oni uciekną?
Świń, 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 świń!
Ła, pomocy!
Barrage of Kicks!
Kurde, mocne.
Oni są mocni, nie my.
Misiek!
O, Misiek, nie rób tego, błagam! Jestem tylko zwyczajnym gitarzystą, który chce przeżyć!
El Primo! El Primo was here.
Nie wygramy tej rozgrywki raczej.
Jestem wnerwiony.
Nie wygramy.
Te, Nita, Nita, Nita! Łap moje ogieńki, bo widzę, że chcesz sobie podgrzać zupkę.
Raczej nie wygram tej rundy. Raczej nie wygramy tej rundy.
No chodź, no chodź, Nita. Ha!
O, tak! El Primo! El Primo jest zagrożony przeze mnie! No dawaj! O, El Primo! Jest! Mam na nas 3 power cubesy!
Kurde. Wave Rage, kurde! Bum. Bum.
Leczonko, zabijanko. Zabiłeś Wawa właśnie osobę, z której... Nie no, mamy, to jednak wygraliśmy!
Let's go!
A to wszystko dlatego, że ty pokonałeś dwa osoby, a ja to wszystko zacząłem zabijając potężnego El Primo, który dał na 3 power cubesy. Ale to też twoja
No. Misje sezonowe! Zarąbić. Wygraj bitwy 5, wygraj bitwy 15, wygraj bitwy 10. Gram Poco.
O nie, no nie, kran.
Trzymajcie się, przyjaciele, widzowie. Do zobaczenia następnego odcinka.